Hej, hej, witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja dzisiaj, nie wiem, mam jakąś obsesję na święta. Najchętniej wzięłabym wszystkie moje ozdoby, które kupiłam. Nagrywałam właśnie ostatnio haula na TikToka i po prostu ozdabiałabym mieszkanie. Nie wiem, czy tak po prostu nie zrobię, czy za dwa dni nie udekoruję w listopadzie mieszkania, po prostu nie wiem. E, robię z tyłu śniadanko dla Miłosza, bo jest po nockach. E, i robię zupę pomidorową. Zrobiłam herbatki i będziemy jechać do T K Maxxa, do Rusty, szukać więcej ozdób świątecznych. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i napiszcie komentarz i zaczynamy tego vloga. Był u mnie kurier i kurier przyjechał, patrzcie, z czym, z choinką. Tylko widzicie, że to dosyć mały karton, ona miała mieć metr osiemdziesiąt i miała mieć tylko szerokości około osiemdziesiąt centymetrów, bo chcieliśmy, żeby nie była za duża, ale zobaczymy, rozpakujemy potem. Jakimś cudem udało się znaleźć miejsce parkingowe i teraz idziemy do T K Maxxa. To jest w sumie pierwsze miejsce, gdzie idziemy i jeszcze chcemy zajść do Iska, bo myślimy, że Isk też może mieć jakieś fajne takie świąteczne rzeczy.
I do Biedronki.
<laughs> Da, to widzę. Myślałam, że tutaj nie będzie dużo rzeczy, bo okazało się, że to jest jednopiętrowy T K Maxx, ale zobaczcie, co to za poduszka. Moja teściowa ostatnio była tutaj, ale w innym i chciała ją, ale mówiła, że jest za bardzo świecąca i trochę ma rację, jest mega świecąca, ale jest mega fajna, taka klimatyczna. Mnie interesował mega temat właśnie kocyków, jakie są kocyki, bo wiedziałam, że ludzie wstawiali na TikToka, że były takie różne w kokardki. Czy tu są takie w kokardki, w choinki? O, jest! Ale taki kurde
Print taki się rozmazany taki.
print średni, właśnie, tego słowa mi brakowało. Jaki ty influencer! Print! dwadzieścia pięć euro to mega mało. Kupuję ogólnie kapę do sypialni albo coś do salonu taki. O, taki ci chyba pokazałam koc w laski, nie? O, i w środku czerwony. Zobaczcie, co znalazłam. Kokardkę. Ja już mam kokardki czerwone, ale panterkowa. Ale jak ona się obraca. Widzicie te ozdoby? Ja nie mogę, jaki cukier sto siedemdziesiąt euro. No cena dla mnie mega kosmiczna. Ale zobaczcie w ogóle na tą kokardę. Co to jest? Ona tylko stoi?
No, rzeka ona jest duża.
Nie. Mega du-, zobaczcie.
No chyba nie powie się.
Ale widzicie, ile dużo niedociągnięć?
No, a ten już więcej.
Prezenty mu świecą. No. Miłoszowi się spodobał Dziadek Mróz, tak? To on się tak...
dwadzieścia pięć euro, nie wiem.
Nie. Tu są właśnie takie te różne gałązki. Zaraz popatrzymy, ale kurde, wygl-, ale wyglądają tak sztucznie, co?
Girlandy takie mocno.
Mi się coś takiego przydało. Coś takiego, e, też tyle samo.
No tylko tak.
Ale elf, zobacz jaki elf. Ej, to, ale to, to już takie bombki ładne, złote.
No ładne, ładne, ale to jest tak, no popsułem.
Te ładnie wyglądają. O, chciałam wam nagrać i zepsuł.
Trzeba nakręcić.
A nie.
Ciemnego. Ona jeszcze świeci się.
O,
A, tak słabo trochę.
tak słabo. Ale tu u, i ten ubity.
Ale ona nie gra. A, ona nie gra.
Hmm. Ja, jeżeli Miłoszowi się coś podoba, to naprawdę muszą być fajne ozdoby.
O, ten też to ma. To ma. A pewnie różne grają się. Tylko jedno.
Nie, to chyba jedną.
A to ten jest?
Ale słabo.
Nie, trochę daje.
Zastanawiam się nad takim dziadkiem, czy go nie postawić tam od zasłon, żeby stał na ziemi.
Ten trochę niski, nie? Ile on ma? dwadzieścia, trzydzieści?
Nie rzucałby się w oczy, jak stoi?
Nie, raczej. Trochę za małe.
Hmm.
Mógł być trochę wyższy.
Tu są już bardziej pozytywki w takich jasnych kolorach. Tu są jakieś takie, widzicie, już ozdoby. I to jest taka fajna pozytywka. Mi się ta podoba. Piękna jest. Takie miasto. Mało brakuje, żebym po prostu z tym wyszła. Widzicie to? Ej, no, ale na żywo ładniej niż na ekranie.
Taki cukierek taki.
Tylko, to, tylko szkoda, że to jest tak, widzicie, jak powykończane. Czekajcie, zaraz wam wyostrzę.
No przez to, że...
O, takie... Mówię, że ja bym tego wzięła. I on jest chyba większy niż tamten, tylko tamten był taki fajny, puchaty, a ten jest taki złoty, złoty. Ale fajnie, myślę, że też by nam pasował do mieszkania. Ale ty mówisz, że co z nim jest nie tak?
Yy, a nic, no bo tej samej wielkości co tamten, moim zdaniem.
Że mały. Fajnie, że przyszliśmy tutaj do T K Maxx. Jest mega fajnie, zobaczcie, jakieś kapuczynki dla zwierząt.
I, i pamiętasz, że co roku były te same zabawki?
Tak, tak.
A w tym roku są już nowe, nie?
Zobaczcie, ile zabawek aż tam mega do końca.
Bo się powtarzały co roku.
Jakby Denver tutaj przyszedł.
O, to tylko jest tamtego roku.
O, on ma następnego roku.
No, on go ma.
Pokaż widzom, co znaleźliśmy. Kurteczkę dla Denvera z kieszonkami.
Nie, no on ma. Kupiliśmy dopiero to.
Zobaczcie, byśmy maczowali. A zawsze te kieszonki. Ty, faktycznie taki sam.
Takie same. Mówię.
Miłosz mówi dzisiaj naszej teściowej, mojej teściowej, że tutaj jest fajny właśnie T K Maxx. Ona nie, tutaj nie. Idę już do auta i mamy iść do Actiona, nie? I ja jechać gdzie indziej, mówię, ty, auto jak pana Darka. A Miłosz, bo to ich. I Miłosz dzwoni, co tutaj robisz? Ona jest w T K Maxie. Więc też się wracamy do T K Maxa, a może tutaj po prostu kupimy ten jakiś kocyk. Zobaczymy. Ale ja już przeglądałam, to już ludzie powybierali to, co ja przed chwilą widziałam. Albo przekładali na inne miejsce, więc idziemy. Znaleźliśmy takie nauszniki i bardzo pasują w ogóle do mojego futra.
No i praktycznie identyczny print.
Patrzyliśmy, pokaż tutaj na takie, ale trochę się różniły, te się różniły, te się różniły, a mój pacho mówi, że te.
A te idealnie pasują.
Widzimy wszędzie i tylko o wow, o wow. Jesteśmy zaproszeni na kawę i idziemy. Wzięłam swoje ciastka w miseczkę. Dwa rodzaje, <laughs> trochę się prosiliśmy. Ale też mieliśmy wcześniej zaproszenia i Monopoly. Idziemy sobie zagrać jedną partyjkę. Dzień dobry, ja się już ogarnęłam. Mam tutaj na sobie takie dżinsy z Zary. Mam taką bluzkę prześwitującą i marynarę. I jedziemy do Rusty. W poszukiwaniu dalsza część, po prostu poszukiwania ozdób świątecznych. Moja teściowa kupiła takie kokardki na choinkę z haczykami już, takie bordowo-czerwone. Jedziemy po nie zobaczyć, czy są jeszcze jakieś inne kolory. Myślę, że je kupię właśnie też na girlandy, na choinkę.
Czekam na mojego męża, aż wróci z pracy, więc ja przez ten czas wezmę po prostu pieska na spacer i pójdziemy chyba w ogóle wręczyć pierwsze zaproszenie ślubne. Pójdziemy do mojej teściowej i do Miłosza brata. I let's go! Jesteśmy w Rossmannie, przyszliśmy najpierw do Rossmanna i widzę, że tu są też takie mm, choinki, świeczki. Tu są takie mniejsze, o. Albo jedna taka, jedna taka. A tutaj co to jest jeszcze w zasadzie? Taki płatek.
Taki płatek śnieżny.
Też by fajnie wyglądał taki płatek, nie?
Mhm.
I tu są aniołki takie niby. Chyba że popatrzę i ewentualnie pójdziemy do Rusty i wrócę się, nie?
No, może wrócimy, bo z Ruską będzie łatwiej potem przyjść tutaj.
No. Są poszukiwania girlandy. I wpadłam na taki pomysł, bo tu znalazłam takie gałązki w Rossmannie, dobrej jakości, żeby może wziąć na gorący klej i samemu zrobić taką girlandę. Ja ją potrzebuję akurat do kuchni. O, coś takiego bym zrobiła, tylko bym potrzebowała z sześć gałązek na pewno. Jedna trzy pięćdziesiąt euro. dwadzieścia euro gdzieś wyjdzie.
No.
Nie wiem, to, to są trzy gałązki. To chociaż jeszcze trzy. Czy to wygląda źle? Chyba nie, co?
Mm, nie wiem.
Może przemyślimy ten temat. dwadzieścia euro to nie jest dużo jak za girlandę, a tylko musiałabym pożyczyć od mojej teściowej e, gorący klej.
No. No. Klej no. No.
No i jak na razie przyszliśmy właśnie do tej Rusty. O, i patrzymy sobie różne te girlandy, jeszcze pierdoły. Już chyba jakąś promocję znalazł, bo uciekł w płyny, w szampony. Tutaj mamy właśnie tego z Rusty, co wam opowiadałam i on już jest o wiele większy niż ta z T K Maxxa.
I o wiele droższy.
I o wiele <laughs> droższy.
Dwa razy, no.
Czekajcie, was wam pokażę, jakby on sobie tak stał. No i patrz, ten już stoi tak konkretnie, on już jest większy, nie?
Czy ja wiem, czy dużo większy? Może trochę tak, ale nie aż tak.
O, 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 o kapelusz.
No.
Widzę tutaj fajną bombkę. Ja zamówiłam takiego jelonka z Beliani, bo dostaliśmy taką, taki przeprosinowy bon za pięćdziesiąt euro z tym łóżkiem, mieliśmy takie zamieszania i wykorzystałam i po prostu zamówiłam sobie takiego jelonka, ale ta bombka sto pięćdziesiąt euro. Przesada ta. O, tu są jeszcze takie, ale to są jeszcze droższe i to jest taka o chyba, że ona tak będzie fajnie zwisać. Ta też byłaby fajna, bo to do kuchni, nie?
No.
Ale kurde, no nie wiem.
Ale bardzo cieniutko to, nie?
Ale tamta jest mega gęsta, ja nie wiem, czy ona tam nam się zmieści. Bo wiesz, gdzie ja ją chcę? Nad tym marmurem w kuchni.
No.
Czy, bo ja będę musiała o jakieś haczyki to zahaczyć.
Dobra. A na czym ją? Aha.
Okej, rozpakowałam ją i ona wygląda tak. Że to jest właśnie ta gałązka. I na tych gałązkach po prostu mogłabym pozahaczać na haczykach ją. Tutaj, bo ja chcę dać ją tak nad tą kuchnią. A te gałązki w tym, ale je można uginać te gałązki, patrz.
No.
Tutaj na tę stronę nawet, jakbym chciała wszystko. Więc zobaczymy, już jeszcze jakąś w isku znalazł.
No jest.
I mamy kokardki, po które przyszłam. Właśnie, i faktycznie są i beżowe różne takie, i zielone. No to nie, no nas interesują te kolory, myślę. Raz, dwa,
Trzy sztuki w środku. A my ile potrzebujemy?
trzy, cztery, pięć, sześć myślę, bo na, na girlandę tą, co kupimy, tą, co kupimy na girlandę i na choinkę, no to nie wiem, czy nie więcej, jak myślisz.
trzydzieści sześć sztuk? No.
Osiem?
Mhm.
Zostawiliśmy wstępnie załadowany koszyk. Mam nadzieję, że nikt nam go nie rozładuje, nic nie wyciągnie z koszyka i lecimy szybko do Iska zobaczyć, czy może girlanda jednak jest lepsza tam, bo my znalazł niby za jedyne dziesięć euro, a tu jest trzydzieści pięć euro, więc jednak jest ta różnica w cenie. Więc lecimy i zaraz wracamy do sklepu, że nikt nam nie pozabierał rzeczy z koszyka. Dobra, mamy tą girlandę. No i na pierwszy rzut oka, jak się świeci trochę, nie?
dziesięć euro.
Ale czyli nie ma takiej tragedii.
No, w dotyku nie jest taka tragedia, gorzej wyglądają.
<laughs> Nie ma takiej tragedii. Ale widzę, że tu są też takie gałązki. Tu są takie fajne podstawki na świecę, to mi się podoba.
Takie szyszki.
Szyszki.
Może te szyszki dołożyć.
O, tu jest taka cieniutka, to taka.
To ta.
Ta?
No, ona kosztuje właśnie.
A nie da się tego, chodź tam dalej, otworzymy to trochę. Nie trzeba jej otwierać, bo widzę, że tutaj wisi i ona wygląda tak, nie? No ta już jest mniejsza, myślę, że z nią nie będzie takiego problemu, bo chcę ją dać nad kuchnię, nie?
Można kupić, jak chcesz gęsiej dwie. Po dziesięć euro to nadal jest dwadzieścia, a nie trzydzieści pięć.
Ale tu już jest lepszy isk niż tam byliśmy w Niemczech, nie? W sklepie w Isku.
No, no, no.
Dziękuję wszystkim za tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i napiszcie, czy zaczynamy już powoli vlogi świąteczne. Bye!